To już naprawdę koniec Wranglera w Europie, ale spokojnie, w Jeep Golemo mamy je wszystkie i to w każdym kolorze. Jeżeli chcesz poznać tą legendarną terenówkę, jeżeli chcesz ją kupić, to zapraszamy do naszego salonu Jeep Golemo na Opolskiej dziewięć w Krakowie. Pełną ofertę oczywiście znajdziecie na golemo kropka p l, a najważniejsze, że aktualną. A jeżeli chcecie się dowiedzieć coś więcej o tych samochodach, to zapraszam na film. Jeepa Wranglera chyba nie trzeba nikomu przedstawiać. To jest legendarna terenówka, którą chyba każdy dobrze zna. Jest to wersja J L, najświeższa. Natomiast jest smutna wiadomość taka, że jak już Wam we wcześniejszych wideo mówiliśmy, no Jeep Wrangler się kończy. Teraz to już jest potwierdzona informacja i niestety następny Wrangler będzie za około pięć lat w Europie. Natomiast teraz to jest dobra szansa, żeby kupić takiego Wranglera dla siebie, ponieważ mamy odświeżone kolory, mamy te samochody w limitowanych wersjach, jeżeli chodzi o właśnie kolorystykę, ponieważ one były tylko i wyłącznie na ten rok przewidziane. Możecie sobie taki samochód sprawić, możecie taki samochód sobie zobaczyć, jeżeli chcecie zobaczyć nowego Wranglera w salonie, ponieważ to też widok będzie przez następne pięć lat niestety zapomniany. Wersje, którymi dysponujemy, są to tylko i wyłącznie Rubicony. Rubicony, czyli najwyższe wersje, cechujące się najlepszą jakby właściwością terenową, jeżeli chodzi o samochód tak zwany stokowy, czyli produkowany bezpośrednio z fabryki, bez żadnych przeróbek. Tutaj mamy już zawieszenie właśnie już terenowe, takie ładne czerwone są osłony amortyzatorów, żeby tym bardziej to pokazało, że mamy zawieszenie terenowe. Oczywiście znowu dla fanów Wranglera nie muszę chyba mówić o tym, że ten samochód to jest prawdziwa terenówka na ramie, na mostach i tym samochodem możecie, jeżeli chodzi o jakieś wykrzyże, jakiekolwiek terenowe zadania, ten samochód sobie poradzi naprawdę ze wszystkim, jeżeli chodzi o teren. Małe zmiany, jeżeli chodzi o koła, to znaczy tutaj już w standardzie dostajemy terenowe opony, a nie takie jak były wcześniej w samochodach, dopiero trzeba było je zmienić z letnich na takie terenowe. Tutaj mamy już właśnie bieżnik mocno terenowy, koła są siedemnastocalowe, więc dzięki temu balon mamy ogromny i możemy spokojnie tym samochodem jeździć po gałęzi. Wersja Rubicon oprócz oczywiście terenowego zawieszenia i terenowych opon cechuje się najważniejszą rzeczą, czyli blokadą mostów i reduktorem, który jest tutaj w standardzie. Dodatkowo wszystkie plastiki, błotniki, dach są w matowym czarnym plastiku i oczywiście dach można ściągnąć cały i przerobić ten samochód na dosłownie plażowe bagi. Możecie na pustynię błędowską całkiem niedaleko tutaj się przejechać. Pod maską oczywiście znajdziecie sprawdzoną dwulitrową jednostkę benzynową o mocy dwustu osiemdziesięciu koni. No jeżeli chcecie zobaczyć to auto, poznać albo zamówić swoją sztukę, zapraszamy na Opolską dziewięć w Krakowie, czyli do Jeep Golemo, do nowo otwartego salonu Jeepa w Krakowie, albo na golemo kropka p l, jeżeli chcecie zobaczyć wszystko online.